Good evening and welcome to tonight's match.
Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Widać, że czują przewagę. Będą starali się to wykorzystać, zaatakować większą liczbą zawodników niż normalnie.
Myślę, że to słuszna decyzja i powinna przynieść efekt.
Ma teraz szansę? Jest okazja. To pierwszy gol gospodarzy w tym meczu. Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
W drugiej minucie odnotowujemy pierwszego gola w tym meczu.
Manchester City in the second minute.
Ricardinho. To będzie rzut wolny. Od razu wznowili grę. Bardzo dobre podanie. Stracili piłkę. Świetnie krył teraz obrońca. No i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią. Które teraz Patrick Vieira. Przechwyt, ale nie opanował. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Ależ się przedarł, no. Mamy rzut wolny. Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
No, zastąpił bramkarza. Patrick Vieira teraz. Tevez obronił, ale jest szansa na dobitkę. Ricardinho. Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści.
Dobrze dograł. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Przy piłce Tevez. Ricardinho. Ricardinho. Skuteczna interwencja obrońcy. Które Tevez. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Świetnie teraz powalczyli, ale górą obrońca, który odebrał piłkę. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. A teraz Tevez. Aj, no, blisko, blisko. Żaden angielski klub, tylko Manchester City dokonuje takich wirtualnych zakupów co roku, obiecując milionowe gaże i obiecując kibicom gwiazdy.
Tak, nowe nazwiska. Właściwie można powiedzieć, że ta przyzwoita angielska firma nie do końca jest angielska. Jego właścicielami są arabscy szejkowie. Niemniej jednak ta wirtualność zaczyna być dla kibiców kłopotem.
Głową w kierunku bramki. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Udane, wysokie podanie. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Łatwa strata w pojedynku z obrońcą. Ładna wymiana. Przejęli piłkę. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
Silva. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Rzeczywiście dobre podanie. Świetne wejście w wolne pole. No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Może być groźnie. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Dobre dogranie. Dobrze to przechwycił. Och, ładnie to zrobił.
Ależ słabe krycie.
Ładne podanie. Chyba będzie dośrodkowywał. Twarda walka, niebezpiecznie, ale piłka czysto odebrana. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Adebayor. A teraz przy piłce Tevez. Zdążył w ostatniej chwili. Ech, ależ mało brakowało. Ładnie odebrał mu piłkę. Adebayor. Próbował, ale nie udało się. Które?
There will be at least 2 minutes of added time.
Ricardinho. Broni, ale piłka w grze. Troszkę nerwowo, ale zażegnał niebezpieczeństwo. Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. No strzela! Ach, dość niefortunnie odbiła się piłka i nie udało mu się trafić.
W zasadzie nie miał jak celnie uderzyć.
Koniec pierwszej części meczu. Mamy przerwę. Myślę, że prowadzenie w pierwszej połowie zawdzięczają początkowi. Szybko strzelili gola, zaskoczyli rywala.
Zaskoczyli i właściwie rywal nie otrząsnął się do końca pierwszej połowy. Liczę, że po wyjściu z szatni w drugich 45 minutach zagra inaczej.
Które ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Przy piłce Tevez. Może być groźnie. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Ricardinho. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Które. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Ograł obrońcę, spójrzmy. Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od wrzutu z autu. Aut! Za chwilę rozpoczną od wrzutu. A teraz przy piłce Tevez. Adebayor.
Podanie. Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Które Vieira. Silva. Adebayor. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Silva. O, udało mu się ładnie podać. Teraz Patrick Vieira. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Congratulations to Jeff Burton. He's our lucky spectator and he's won a tour of the changing rooms.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
Substitution taking place.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Za moment wznowią wrzutem z autu. Słuszna decyzja trenera.
Substitution on the field.
Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Uwaga, może być groźnie. I piłka trafia do obrońcy. Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów. Atak Manchesteru City. Twarda walka, no i traci piłkę. Ricardinho. Oddaje piłkę koledze. Skutecznie dograł do kolegi. To niedobrze wygląda. Chyba będzie zmiana. Które? Ładne wejście, przejęcie piłki.
Podał do partnera. Ach, może być groźnie. Świetnie piąstkuje. Trochę się zachwiał, ale utrzymuje się na nogach. Mieli Włodek dzisiaj tyle okazji, że zdecydowanie wynik powinien być inny.
Ciekawe, co im trener powie za to, że pudłują raz za razem.
No, zaskakujące. Trener decyduje się wymienić aż trzech zawodników. Zabaleta, które przy piłce Tevez. No i mamy stratę piłki. Znowu celne podanie tego zawodnika. Piłka trafia w arbitra. Ricardinho. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Uciekł obrońcom. Obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
Główkuje. Tuż nad poprzeczką.
Ależ była okazja.
Teraz Touré. Patrick Vieira teraz. Ależ podanie. Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Piłka wciąż w grze. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Naciskał obrońca, ale bezskutecznie i będzie szansa. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny. Nic nie jest jeszcze przesądzone. Jeszcze 5 minut do końca i tylko 1-0. Dość niezrozumiała decyzja, muszę przyznać. W końcu tak naprawdę nie ma czego bronić.
To rzeczywiście jest dziwne. Może w tym jest jakiś głębszy sens, ale na razie go nie widać.
Co z tego wyniknie? Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki.
Dobrze dograł. No przejął, ale nie opanował piłki. No nie dał się zatrzymać wślizgiem. Ma miejsce i czas na dośrodkowanie. No i wyjaśniają groźną sytuację dalekim wybiciem. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Ładne zagranie. Ależ pięknie. No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Tym trafieniem całkowicie odebrali nadzieję rywalom.
Goal for Manchester City in the 92nd minute, number 22,
Ależ walka bark w bark, przegrywa pojedynek z obrońcą i traci piłkę. Ricardinho. Celnie, dobrze, szykuje się do dośrodkowania. Oddał strzał głową. Oddalają grę od strefy obronnej. To spotkanie kończy się wynikiem 2-0. Brawo, brawo, brawo. Bardzo dobra gra zarówno w ataku, jak i w obronie.
Rzeczywiście zagrali ładny mecz i wszystko ułożyło się tak, jak planowali.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia. To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.